Gdy to do nich mówił, oto pewien przełożony synagogi przyszedł, złożył mu pokłon i rzekł: Córka moja dopiero co skonała, lecz pójdź, połóż na nią swą rękę, a ożyje. I wstał Jezus i poszedł za nim, wraz z nim uczniowie. A oto niewiasta, która od 20 lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się kraju szaty jego, mówiła bowiem do siebie: bylebym się tylko dotknęła szaty jego, będę uzdrowiona. A Jezus, obróciwszy się i ujrzawszy ją, rzekł: ufaj, córko, wiara twoja uzdrowiła cię. I od tej chwili niewiasta była uzdrowiona. A gdy przyszedł Jezus do domu przełożonego i ujrzał flecistów oraz zgiełkliwy tłum, rzekł: odejdźcie, bo nie umarła dziewczynka, lecz śpi. I naśmiewali się z niego. A gdy wygnano tłum, wszedł, ujął ją za rękę i wstała dziewczynka. I rozeszła się wieść o tym po całej tamtej okolicy. A gdy Jezus odchodził stamtąd, szli za nim dwaj ślepi, wołając i mówiąc: zmiłuj się nad nami, synu Dawida. A gdy wszedł do domu, przyszli do niego ci ślepcy. I rzekł im Jezus: czy wierzycie, że mogę to uczynić? Rzekli mu: tak jest, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: według wiary waszej niech się wam stanie. I otworzyły się ich oczy. A Jezus przykazał im surowo, mówiąc: baczcie, aby nikt się o tym nie dowiedział. A oni wyszedłszy, rozsławili imię Jego po całej okolicy. A gdy oni wychodzili, przyprowadzono do niego niemowę opętanego przez demona. A gdy demon został wypędzony, niemy przemówił. I zdumiał się lud i mówił: nigdy coś podobnego nie pokazało się w Izraelu. Faryzeusze zaś mówili: mocą księcia demonów wypędza demony. I obchodził Jezus wszystkie miasta i wioski, nauczał w ich synagogach i zwiastował Ewangelię o Królestwie. I uzdrawiał wszelką chorobę i wszelką niemoc. A widząc lud, Użalił się nad nim, gdyż był utrudzony i opuszczony, jak owce, które nie mają pasterza. Wtedy rzekł uczniom swoim: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, aby wyprawił robotników na żniwo swoje. To, jak Jezus patrzył na Żydów umęczonych taką religijno-polityczną władzą, tym sojuszem, który dzisiaj też okupuje Polskę, sojuszem katolickiego ołtarza i pisowskiej władzy, że ten naród przez Jezusa był określony jak naród bez pasterza, który jest utrudzony i opuszczony. Nikomu na nim nie zależy. To premier z nadania Jarosława Kaczyńskiego, niemiłościwie ściągający nam podatki, powiedział w prywatnej rozmowie: Polacy mają rano kopać doły, a wieczorem zasypywać, czyli pracować bez sensu. A za to ma być miska ryżu. A to, żeby zaiwaniali i nie protestowali, zapewnią nam biskupi i sprzedajni dziennikarze. No taki plan. Pytanie, czy się uda? No to znowu zaczęliśmy od końca, od tego takiego, można powiedzieć, przesłania politycznego Jezusa Chrystusa do swojego narodu. No jeszcze możemy wrócić do rozwiązania, bo 37 i 38 werset to jest rozwiązanie tego problemu. Modlitwa o dobrych przywódców, modlitwa o ludzi, którym będzie zależało na narodzie tam żydowskim, dzisiaj polskim, którzy pójdą pracować. Zobaczcie, ci ludzie są gotowi, żeby pójść za mądrym przywództwem, pójść za prawdą Słowa Bożego. Ale nie ma komu głosić. Nie ma komu wykonać tej pracy. Oto ja, poślij mnie, tak powiedział w takiej sytuacji Izajasz. Także możemy zarówno iść za tym tropem, jeśli jeszcze nie poświęciłeś się służbie Jezusowi, służbie, by światło Jego prawdy dotarło do Polaków, możesz to zrobić. Ale wszyscy możemy modlić się, żeby tych ludzi było coraz więcej. Tych, którzy chcą z kagankiem prawdy biblijnej iść do narodu uciemiężonego, żyjącego w bałwochwalstwie, zabobonie, ciemnocie i wszystkim, co może się z tym wiąże. Wróćmy do tych dwóch cudów. Pierwsza Interwencja Jezusa, zobaczcie, się nakładają dwa cuda jeden na drugi. Jezus idzie wykonać jeden cud, a tu przychodzi kobieta, nie? I drugi chce. Zobaczcie, jak ci ślepi, nie? Wpadają za Jezusem do domu, oni wychodzą z nakazem, że mają siedzieć cicho. Oczywiście widzimy, jak ten nakaz wykonali. A gdy oni wychodzili, to niemowę przyprowadzili. Zobaczcie, jaki ruch w interesie. Zobaczcie, ile Jezus ma czasu. Jak to się mówi, wyszczać się nie ma kiedy. Bo jeszcze jeden nie wyszedł, już drugi się pcha i chce coś od niego. Zobaczcie, ile roboty miał Jezus, kiedy był na ziemi. To kiedy będziemy sobie tam narzekać nad własnym losem, to przypomnijmy sobie, że tak powiem, tę sytuację. Zobaczcie, ile on miał roboty. Non stop, dlatego mówi, robotników mało, a roboty dużo. Módlmy się do Pana żniwa, aby wyprawił robotników na żniwo swoje. No to taka, można powiedzieć, <clears throat> od kuchni pokazuje, jak wyglądała tutaj służba Jezusa. No teraz zobaczmy księdza proboszcza, bo to mniej więcej taki gdzieś był poziom, nie? Przełożony synagogi, zmarła mu córka. Już tam zamówili tych tam flecistów, tych żałobników tak zwanych, nie? No takie były różne tam zwyczaje, że trzeba było tam tak, no takie płaczki później w średniowieczu też były, nie? Że trzeba było tak opłakiwać zmarłego, tak wyć, takie rozdzierać szaty, różne takie tam rzeczy sobie robili. Czyli już te obrzędy pogrzebowe się zaczęły, nie? Ale ten człowiek, ten wiejski proboszcz, zobaczcie, że on naprawdę poważnie potraktował to, co zapewne słyszał, bo człowiek religijny związany z tym systemem słyszał o Janie Chrzcicielu. Słyszał, że zaraz ma przyjść Mesjasz. Słyszał, co się stało nad Jordanem, że właśnie Duch Święty na jakiegoś Jezusa z tych okolic zstąpił. Zapewne to wszystko wiedział gdzieś, albo nasłuchiwał i dowiadywał się tych informacji. Czyli on jest przygotowany. On wysłuchał informacji, która do niego doszła i kiedy znalazł się w największym problemie swojego doczesnego życia, jego ukochane dziecko leży martwe, wtedy decyduje się zerwać z tradycją, idzie do Jezusa. Teraz w tym to profesor Dąbrowski, psycholog, jeden z największych polskich psychologów, powiedziałby właśnie o tej dezintegracji pozytywnej. Ona się prawdopodobnie dokonała w tym momencie w psychice tego wiejskiego proboszcza, przełożonego synagogi żydowskiej. Mówię już o odpowiednikach naszych czasów. Kiedy Pogrążył się w rozpaczy. To, co najcenniejsze, zostało mu odebrane. To jest ta dezintegracja. Wielu z was być może, no może niewielu, ale niektórzy doświadczyli tego niedawno. Może teraz jesteście w takiej, jak to się mówi, czarnej dziurze swojego życia. To zobaczcie, on decyduje się szukać rozwiązania tam, gdzie ono jest. On zwraca się, pomimo tego, że przywódcy religijni są przeciw, on idzie do Jezusa i mówi: pójdź, połóż na nią swą rękę, a ożyje. Zobaczcie, jaką ma wiarę. To nie Jezus do niego przychodzi, to nie Jezus go naucza. On już wie o Jezusie. I teraz, można powiedzieć, doświadczenie jego życia sprawiło, że się załamał i mówi, rozwiązanie jest tylko w tobie. I przyszedł do Jezusa, co dalej? No to przed chwilą czytałem. Oczywiście się śmiali z niego, no ale to normalne, kiedy Jezus powiedział, że ona tylko śpi i zaraz wróci do żywych. Tu jeszcze jest ta kobieta. Prawdopodobnie to w innych Ewangeliach jest więcej na jej temat, ale ją zostawimy, bo to jest cud na cudzie, można powiedzieć. Jedynie tylko, no, co bym dołożył z tego, to zobaczcie, pojawia się ufaj. Podejmij decyzję całkowitego zawierzenia mi, zaufania. Nie? Bo zaufanie jest decyzją. Ufaj. Zobaczcie, później przy tych ślepych jest bardzo, bardzo fajne takie sprawdzam, nie? Zobaczcie, że Jezus tego cudu nie dokonał przy tłumach, nie wiemy z jakiego powodu, ale dopiero jak oni za nim do domu, to tam ten cud się odbył. Miał nie mówić, mieli nie mówić. No tam wiemy, że to ludziom trudno taki nakaz zachować, ale zobaczcie, ciekawe, pyta ich, czy wierzycie, że mogę to uczynić? Tak jest, Panie. I wtedy mówią, według wiary waszej niech się wam stanie. Gdyby kłamali, żaden cud by w tym momencie nie nastąpił. Nie? Zobaczcie, że kiedy proponujemy wam, mówię do tych, którzy jeszcze nie zaufali Jezusowi Chrystusowi, zwróć się do Jezusa po zbawienie. On ciebie słucha. On chce cię zbawić, bo już za ciebie umarł i zmartwychwstał. No i teraz ktoś może odmówić formułkę i zobaczymy, co się stanie. Nic się nie stanie. Ale jeśli prawdziwie zaufasz Jezusowi, tak jak ten wiejski proboszcz, można tak powiedzieć, czy jak ta kobieta, czy jak ci ślepcy, to wtedy, choć nie będzie na zewnątrz nic widać, twoja dusza zostaje uzdrowiona. Ty doświadczysz nowego narodzenia. Ty otrzymasz od Jezusa bezpośrednio, nie od księdza, nie przez stukanie tam w niemalowane drewno.
Od samego Jezusa otrzymasz odpuszczenie nie grzechów od ostatniej spowiedzi do dziś, ale od samego początku twojego życia do samego końca. Otrzymasz odpuszczenie wszystkich swoich grzechów. Pytanie, czy szczerze zaufasz Jezusowi, czy tylko odmówisz formułkę? Nie my to będziemy sprawdzać. To weryfikacja jest przez samego Boga. No, ciekawa jest reakcja przywódców religijnych, nie? Końcówka. Jezus wypędza demona. Lud zwykły, prości ludzie mówią, czegoś takiego nie słyszeliśmy w dziejach naszego narodu. To jest ewenement w historii naszego narodu, czyli no, dość właściwie reagują. Jeszcze nie mają odpowiedzi, kim jest Jezus, jeszcze nie wszyscy z nich uwierzyli, ale przynajmniej fakty sprawiedliwie oceniają. Co robi sąd faryzeuszy? Oni biorą się za ocenianie intencji Jezusa Chrystusa i twierdzą, mocą księcia demonów wypędza demony. Jezus zajmie się jeszcze tymi ludźmi. To się nazywa tak zwany grzech przeciwko Duchowi Świętemu. I tu na razie widzimy tylko ich osąd, jaki wydali nad Jezusem Chrystusem. Wydali nad tym, co widziały ich gały. Widzieli na własne oczy cud, który nigdy w historii Izraela się nie dokonał. A oni mówią, że to demon robi. Mocą demonów wypędza demony. Taka była ich ocena. No, Jezus tam się z nimi policzył. To kiedy indziej jeszcze o tym porozmawiamy. Bardzo gorąco was zachęcam, szczególnie tych, którzy już uwierzyliście w Jezusa Chrystusa, abyście naprawdę przyjęli jako swoją stałą, powracającą modlitwę, prośbę do Boga, żeby wyprawił jeszcze więcej robotników do Polaków, bo jeszcze nas za mało. Roboty mnóstwo. Drzwi się nie zamykają, jedni wchodzą, drudzy wychodzą, można tak powiedzieć. Ciągle jest gdzie ręce włożyć i jeszcze projektów i pomysłów i potrzebujących ludzi coraz więcej. A robotników mało. Naprawdę, poważnie potraktujmy ten nakaz Jezusa. Proście więc Pana żniwa, aby wyprawił robotników na żniwo swoje.